Broń atomowa dla Polski i polski projekt kosmiczny. Jako prezydent Polski zamierzam pozyskać dla Polski broń atomową i rozpocząć polski projekt kosmiczny. W XXI wieku nie walczy się za pomocą czołgów, wozów bojowych i karabinów, tylko za pomocą statków kosmicznych i broni atomowej. Jaki jest sens kupować czołgi, wozy bojowe i karabiny, jeśli wrogie nam państwo wystrzeli pocisk atomowy ze statku kosmicznego lub z łodzi podwodnej i zniszczy pół naszego kraju? W XXI wieku tylko broń atomowa może zapewnić bezpieczeństwo naszemu krajowi. Polacy stracili miliardy złotych, kupując przestarzały sprzęt wojskowy, którym posługiwano się w poprzednim wieku. Dlatego, jak już powiedziałem, jako prezydent Polski zamierzam odzyskać pieniądze wysłane Amerykanom i kupić broń z Chin. 300 samolotów Mighty Dragon, 20 łodzi podwodnych o napędzie atomowym wyposażonych w broń atomową, 20 fregat też o napędzie atomowym wyposażonych w broń atomową, 4 lotniskowce, które rozmieszczę na Morzu Bałtyckim, Morzu Śródziemnym, Atlantyku i Pacyfiku i 120 pocisków atomowych. Oprócz tego rozpocznę wspólnie z Koreą projekt kosmiczny. Wybudujemy bazy na orbicie ziemskiej, na Księżycu, na Marsie i zaczniemy budować razem statki kosmiczne. Państwa, które uznawane są za mocarstwa, to państwa, które posiadają broń atomową i które wyruszyły w kosmos. To one podzieliły naszą planetę na strefy, które kontrolują, i to one zapisały się na kartach historii. Kiedy ludzkość skolonizuje kosmos i ludzie będą żyć na różnych planetach, narody, które zostaną zapamiętane, będą to narody, które ten kosmos skolonizowały. Narody, które miały broń atomową, statki kosmiczne, bazy kosmiczne i które wyruszyły w kosmos. A narody, które jeździły czołgami i strzelały z karabinów, zostaną uznane jako prymitywne ludy i zapomniane. Chcę, żeby Polska była wielka, żeby była supermocarstwem i jednym z kilku tych krajów, które skolonizują kosmos i zapiszą się na kartach historii świata i wszechświata. Dlatego jako prezydent Polski zamierzam przeznaczać 10% polskiego PKB na wojsko i kosmos oraz nawiązać ścisłą współpracę z Chinami i Koreą. Kandydat na prezydenta Polski Peter Hossa.